Wszyscy tutaj się ważą, patrzą, ile przytyli, ile schudli, a ja z początkiem roku sprawdzę, czy ja czasem nie urosłem. I teraz mamy tutaj, od razu Wam też pokażę, jak można fajnie sprawdzić swój wzrost. Jak mamy deskę z kuchni, najlepsza się sprawdzi, jeżeli ma kąt prosty. Stajemy, ja tu sobie przymocowałem taśmę do drzwi, stajemy pięty do drzwi, wyprostowani, kąt prosty i wyprostowani jak jesteśmy, to sobie zaznaczamy, do głowy dojeżdżamy, no i musimy trzymać później tą deskę, żeby sobie zaznaczyć, ale ja <clears throat> nie wziąłem ołówka. Dobra, ale zrobię też kątownikiem. Jak ktoś ma taki kątownik, to jeszcze lepiej to się sprawdza. I tak samo dokładam do drzwi, prostuję się i nie stajemy na palcach, nie oszukujemy, bo to nie ma sensu, nie? Wiadomo, że nie ma sensu. I teraz lecimy tutaj kreseczka. Wcześniej zrobiłem jeden pomiar, teraz zrobiłem drugi pomiar, także zobaczycie, jak te kreski są zrobione i odczytamy sobie wynik. Zaraz obrócę kamerę, pokażę, jak jest taśma przymocowana, żeby wszystko było w porządku. No i lecimy. Tu jest taśma przymocowana w takim delikatnym, powiedzmy, powietrzu, ale widać, że jest luz. Tu jest pierwsze klejenie taśmą, drugie. Powiedzmy, że ta taśma jest w pionie. I tak, tu jest mój pierwszy pomiar przed filmem odrysowany. Tu jest drugi. No i można tu odczytać takie 184,5. Jak ktoś mnie ogląda, to wiecie, że ja zawsze 183 cm podawałem. No to powiedzmy 1,5 cm urosłem. Czy urosłem, to już sam się zastanawiam. Trzeba poszukać informacji, czy dorosły człowiek może jeszcze urosnąć. Bo tak na logiczne myślenie, no na ławce trenując dorosły człowiek za bardzo chyba nie urośnie. Czy to z hantlami trenując, no też nie da rady. Na bieżni biegając, no też to chyba nie będzie sprzyjało. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, no to jak się podciągamy na drążku. Możemy swoje ciało rozciągnąć, dbając o odpowiednią dietę, zdrową dietę, regenerację. Taki powiedzmy prowadzimy bardzo dobrze już zdrowy styl życia. Być może troszkę urośniemy, centymetr, półtora, jak to w moim przypadku. Dajcie znać w komentarzu, zmierzcie się i też dajcie znać, czy macie teraz więcej centymetrów, czy mniej, jak to było gdzieś tam podawane w waszych książeczkach zdrowotnych, czy też w